Hej kochani, witajcie w kolejnym odcinku z Don't Starve'a. Mamy gorące lato i w dzisiejszym odcinku, tak jak w sumie wam obiecałam już jakiś czas temu, w końcu może się wybierzemy do tych ruin. Z pająkami wyszło jak wyszło. No, zanim ja tam podejdę do nich, stanę obok nich, one mnie zaatakują i to takiego głupiego robota trochę, moim zdaniem, tą stopą ich zabijać. I one sobie tam rosną. Dobra, wszystko co musi... Aha, ja porobiłam liny, bo chciałam porobić pułapki. Tak, jak zaczniemy dzisiejszy odcinek, chciałam porobić pułapki. Po to te liny porobiłam. Tylko tak, one się nie stakują, prawda? Oczywiście, że nie. Czyli założymy sobie plecak. Tak na chwilkę. I pójdziemy sobie... Dobrze, dobrze. <laughs> Działaj ładnie. A czy ja nie mam kamienia? Mam. Ale on się trochę grzeje. Pisaliście też, że sposób na muchosmoka to będzie zbudować dwa takie ogniska. I on się w nich zablokuje i wtedy będzie można go bić i on nie będzie nas podpalał. Tak bodajże. Muszę przyznać, że brzmi to dosyć ciekawe. I pisaliście też, że jest tego dużo na YouTubie i... Zaraz czekajcie, założę sobie czapkę. Mogłabym sobie obejrzeć. Ja nie chcę oglądać, ja chcę sama spróbować i posłucham się was, posłucham tej rady. Przygotuję się na zrobienie dwóch tych ognisk. Myślę, że w sumie nawet można sobie przygotować miejsce już, gdzie pójdziemy, jak usłyszymy, że muchosmok nadchodzi. I ja myślę, że to będzie gdzieś tutaj, bo albo... No, ja myślę, że to będzie gdzieś tutaj, bo nawet jak tutaj nam coś tam się podjara, to nie będzie wielkiej straty. Więc co ja będę potrzebowała do tych ognisk? Czyli aż 8. Dobra, no to już sobie porobiłam. Aha, i zrobiłam mu ten wianuszek. <laughs> Zrobiłam mu wianuszek, ale dobra, może skupmy się najpierw na jednym, czyli na zrobieniu tych pułapek. Bo robienie paru rzeczy naraz do niczego dobrego nas nie doprowadzi. Nie, Wilson, ja wiem, że ty zaraz się przegrzejesz, <laughs> więc... Wezmę sobie to. Dobra. Gdzie my te pułapki plantowaliśmy? Ja myślę, tak, tutaj, na tym takim fajnym kwadraciku. Nie wiem, czemu tak fajnie się wygenerowało, ale bardzo mi się to podoba. Takie ciapki się zrobiły same z siebie. Dobra, to ty tutaj sobie poplantuj tak, żeby było dosyć ciekawie. Chociaż nie wiem, czy te pułapki by działały na muchosmoka. Nie wiem, czy on by mi ich nie zjarał. Jak myślicie? Można by było spróbować, nie? W sumie. Tam też je zaplantować? Nie, dobra, to zostawimy sobie na te... Jak one się nazywają? Na psiaki. Dobra, więcej... Aha, jeszcze jedna. Gdzieś tutaj. Dobra. Ale mamy pułapek. <laughs> Jeszcze jedna. O kurczę. No dobra, to tutaj. Żeby tak było trochę gęsto. Nie mam już, bo tak będę się kręcić. Nie mam już, dobra. Zdejmuj czapkę, załóż wianek. Załóż też to.
I nie wiem, czy to rośnie, ale dobra, mam mało istotne. Chester, co ty masz tutaj? To. Teraz kamień, czyli biorę to ze sobą. Kły już mi nie będą potrzebne, czyli kły wracają. To nie będzie mi na razie potrzebne. Chyba że zrobilibyśmy sobie trochę tego do leczenia. O. To nie głupi pomysł. Miodu pod dostatkiem. Tutaj. O. Zawsze jak muchosmok przyjdzie, to wiecie, jesteśmy bardziej <laughs> chronieni, że tak powiem. Co by sobie tutaj zjeść? Dobra, ja biorę to ze sobą. To sobie mogę sobie schować. To idzie ze mną, to idzie ze mną, to mi jest niepotrzebne na razie. Kamień, wezmę ten 4, no. Zawsze to coś. I złoto będzie mi potrzebne. Huhu, złota mamy malutko. No to co? Lecimy tam. To mam. To sobie zrobię tak naprzód. Ej, do tego jest trawa potrzebna? Żaby jak zwykle zepsuły roślinkę. Spoko. Muszę przyznać, że trochę na świecie nam się trawa kończy. <laughs> Chyba troszeczkę przypiekło ją. O, jest jedno, dobra. Muszę korzystać, musicie mi wybaczyć, że będę zbierała całą trawę skąd tylko się da, ale muszę. Pali się, nie będę tego gasiła. Bo niech się zapali, bo czemu by nie. Ale fajnie to wygląda. No, temperatura Wilson jest okrutna. Jednak mi się wydaje, że on teraz tak wolno biega bez tej laski. Skończy nam się zaraz. I w ogóle nie wiem, czy... Aha, dobra. Już chciałam coś powiedzieć, ale nieważne. Że ekran tak się rozjaśnia i przyciemnia, to chyba po prostu zaczynało się palić tam to coś. Wiesz co, weź sobie tą marchewkę. Zjedz sobie ją. Dawno warzyw nie jadłeś, Wilson. Tylko te jajka z jakieś z bekonem. Ciastka, jakieś lody. Byś mógł trochę zdrowej żywności podziubać. Dobra, ja bym chciała teraz wykopać złoto. O, dziękuję. Jak my stoimy z flintem? Wydaje mi się, że flinta tu mamy dużo w tym. W skrzyni, nie? Okej, jest jeden. No ale, no dobra, pozbieram. Więc właśnie, poprzez pewien komentarz zaczynam myśleć, żeby zrobić drugą skrzynkę. Taką wielką. Chociaż też z kolejnej strony nie wiem, jak długo ta seria będzie trwała, ponieważ wiecie, ostatnia pora roku dochodzi do końca. Przeżyliśmy każdą i po prostu mi się kończą pomysły, jakby co ciekawego mogłabym wam jeszcze pokazać.
I przyszła mi taka myśl, że może chcielibyście zacząć teraz Shipwrecked. Tą byśmy jakoś powoli kończyli. Oczywiście jeszcze zwiedzimy sobie jakieś tam ruiny. Postaram się jakoś tam zajść do nich dosyć daleko. I ewentualnie moja propozycja to jest kolejna seria i tym razem z Shipwrecked albo Don't Starve Together, ale sama. W sensie single player i patrzymy, co tam nowego, ciekawego jest w tym Don't Starve Together. Bo ja nie muszę od razu wam przyznać i bez bicia, że ja w Don't Starve Together bardzo, bardzo mało grałam. I nie mam doświadczenia, nie mam jakiejś wiedzy na temat tych nowych rzeczy. Tyle, co sobie tam spojrzałam, zobaczyłam, że coś tam jest nowego, pobiegałam po świecie. Ale to tyle. <laughs> Nie wiem co do czego, gdzie i jak. Dobra. Ja myślę, że przydałoby nam się miejsce w ekwipunku. I tu zaczyna się robić problem. Dobra, zjedz to. Ja widzę, że tobie już zaczyna się robić gorąco, więc od razu sobie zrób tak. Ok. I teraz ja myślę, że jednak może zrezygnujemy z tego flincika. Albo... Kurczę, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. To będzie nam potrzebne. Bo ja bym jeszcze tego złota i kamienia pozbierała. Wilson, czemu ty nie masz miejsc? Ptak się zaczyna jarać! <laughs> I co, spali się? Aż muszę popatrzeć. A, uciekł. Dobra. Dobra, ja myślę, że zrezygnujemy z tego. Na rzecz kamienia i złota. Znaczy, no złoto, no to wiadomo, to tam jeszcze nam się ładnie stakuje. No ale właśnie to nam się nie będzie ładnie stakowało. Dobra, Wilson, myślę, że dupa ci się już ochłodziła. Nie, to nie. To, to, to i to. Okej. Tak, czyli ten biom, tak jak pisaliście, jest w sumie tylko kamienny. Nic tu ciekawego chyba nie znajdę więcej z tego w sumie, co widać. Jeszcze może tak przebiegniemy przez środek. O. Zobaczymy. Kurczę, szkoda, że tu nie ma kóz. Ale faktycznie to nie jest taka ala pustynia, to jest typowo takie kamieniowe. Wszystko z kamienia. Wszędzie kamień. Dobra, tego nie zbieraj. Pozbieraj to, pozbieraj to. Ale się nałowimy złota i kamienia. Kurczę, dobrze. No, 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 jeszcze jeden. A w przyszłości jak będziemy potrzebowali flint, to tu przyjdziemy. Tu nie ma wiatrów, to nie shipwreck, więc nam tego nie zwieje. Więc to tu najprawdopodobniej będzie leżało, ponieważ nie ma też tutaj kretów, które by to kradły. Ale ja... To zawsze tak było, że ten wieczór był taki krótki? O masakra, przecież to jest jakieś nieporozumienie.
No dobra. <gasps> O, w mordę. Chyba trzeba doładować, co? Czapajkę. Czy mamy coś? No to akurat pretekst, żeby zajeździć do podziemi. Po bulwy. Bo chyba świetlików nie mamy. Poza tym ja świetliki chcę wypuścić. No, podnieś to. Ale to szybko leci. No i co? Zaraz nam się skończy światło i tyle będzie. To sobie tak rozpalimy. Muszę być przygotowana. Przyspieszymy trochę. 3. A tutaj przez środek przebiegniemy. Ok. 2. 1. Dobra, rozpal. I załóż wianek. Ok. No i co? Teraz musimy niestety poczekać do końca nocy. To w tym czasie sobie ochłodzimy tyłek. O, weźmiemy sobie kamień. To w sumie mogę rozłupać. Później po to przyjdę na wyżej. Okej, tutaj ten posąg Maxwella też, no bo po co w sumie on nam? Okej. To też. Ja wiem, że jest ciemno, ale chyba Charlie jeszcze... A, jednak. Dobra. To w rękę. 16. To jeszcze bardziej? Da radę jeszcze się ochłodzić? Da radę. W ogóle była aktualizacja tego programu, którym nagrywam i masakra. Teraz jak zwykle okienko całkiem inaczej wygląda. Jakieś opcje się pozmieniały, także nie wiem, jeżeli jakiś dźwięk czy coś się nie nagra, <laughs> to wybaczcie, mam nadzieję, że wszystko się ładnie nagrywa. W sumie no, trochę się zmieniło, ale mam nadzieję, że najlepsze. <laughs> Dobra, nic tam nie zostawiłam? Nie, dobra. To lecimy, PPP, przygotować, dobra, to sobie jeszcze przygotuję. No i tak, kończy się trawa jeszcze na jedno ognisko, kurde. Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze, że tej trawy tak mało tutaj jest. Gdzie jeszcze byśmy mogli w sumie wybrać się? A może tu na południe? O, czekajcie, skoczymy, zobaczymy, czy tu jest jakaś trawa. Jest. Tak, żeby, nie wiem, chociaż na te trzy takie małe ogniska mieć, no bo kurde. Tu wszystko pousychało, tu pousychało. Tu jest trawa. A dobra, to niech sobie rośnie, chociaż tak pewnie zaraz uschnie. Jeszcze gdzieś ta trawa tam na dole. A może w podziemiach właśnie, w podziemiach może być trawa. Dobra, idziemy do podziemi. Idziemy wędrować do ruin. A drzewców dalej tak jak nie było, tak nie ma. Może po prostu się wezmę i poza odcinkiem zacznę ścinać i wtedy zacznę nagrywać kolejny odcinek już od momentu, kiedy ten drzewiec w końcu ruszy swój tyłek łaskawie i się pokaże. O nie, tam coś zaczyna się jarać, no i kurde, mam nadzieję, że się nie spali.
To jest to, że jak się przechodzi tutaj gdzieś w okolicy, to zawsze się coś musi podjarać. A, i tu wysuszyłam to mięsko tamtymi małymi... Arbuz, można lody robić. Jak te lody robiliśmy? Ja już zdążyłam zapomnieć. Na pewno tak. To, dwa i patyk. Ja stawiam na to. Tak, na pewno. Tu miałam jeszcze nasionka. O, jeszcze ciasteczka można będzie zrobić. No, muszę przyznać, że Wilsona dieta jest bardzo ładna, taka zróżnicowana bardzo. Tu jakieś ciastka, tu jakieś lody, tu jakieś jajka z bekonem, warzywka. Dobrze, dobrze, dobrze. Teraz tak, musimy porobić... Tak, są 4 świetliki, ale... A to i tak będziemy potrzebować, dobra. 2 zużyję. O. Aha, to miało być na jeszcze jeden ten. 3 flinty. Boże. Dobra, załóż plecak, Wilson, bo... Niestety. Flinty. Jest ich pod dostatkiem. Dobra, robimy drugi kamyk. I ten, i ten idą do lodówki. Jak temperatura? Kiepsko, no właśnie. Już dupka się chłodzi. Zjemy sobie jajka. Dobra. Myślę, że na razie wystarczy. <laughs> Na parę sekund. To będzie nam potrzebne. Dobra, zaczyna się tutaj trochę miejsca robić. <laughs> No Wilson, no weź, nie przesadzaj, przecież dopiero co tu podeszłam. Dobra, co... O matko, serio? Tak gorąco? Okej. Dobra, to w tym czasie zrobimy sobie może trochę tych kamieni. Ile tam ich było potrzebne? 4, czyli 8 i tam jeszcze... A dobra, zrobimy dychę, bo one się stakują po dyszce, nie? Okej, teraz te dwa. Dobra, jedno ognisko jest. I teraz znowu te dwa. I jeszcze dwa. Okej. Jest na kolejne ognisko. No to jest spoko. Aha.
Za flinty. <laughs> Które nie będą nam potrzebne bodajże. Nie, dobra. I lecimy ustawić te ogniska, tylko nie wiem jak... Ja to mogę zlamić teraz, bo nie wiem jak blisko one mają być. No dobra, spróbujemy. Spróbujemy, na co będziemy się paćkać. Jak nie wyjdzie, to nie wyjdzie, no. Jejku. Raz się żyje. Mamy kukłę, także jak muchosmok nas zabije, to się wskrzesimy. Mamy dodatkową jeszcze kukłę w zapasie, więc... Dobra, ja myślę, że nawet gdzieś tutaj można to ustawić. Więc zacznijmy tak, od jednego. Tutaj. I drugie. Nie wiem, czy to ma być tak blisko, żeby... Kurde, nie wiem, nie przejdzie? No bliżej nie... Idź ptak, bo będziesz przeszkadzał. No bliżej nie będę mogła. To jest najbliżej. No ja przejdę, a muchosmok... No zobaczymy, coś tu się jara, aha. Dobra, no to niech się jara. Jeszcze sobie podniosę kamyk. Se podniosę. <laughs> Dobra, w sumie jak już tu jesteśmy, tylko ja nie mam za bardzo... Weź, bo tobie zaraz się ten gorąco zrobi. Czy ja mam wszystko do podziemi? No bo w sumie moglibyśmy tutaj wejść, no czemu by nie? Tylko ja nie będę miała miejsca. Ja myślę, że powinniśmy wziąć plecak jednak ze sobą. Wróć na razie do domku, Wilson. Weź plecak, odłóż kask, myślę. Chyba nie będzie potrzebny, co? No i patrz, już noc. Jak my stoimy z sanity? Nie spada. Zaraz zacznie, nie? W nocy. Dobra, to było tylko coś, sprawdzanie czegoś. <laughs> A może ciebie byśmy wzięli? No właśnie, bo koszulkę fajnie by było mieć. Ja ciebie wezmę. I włożę tobie to, to, to. W razie gdybyśmy... Chociaż nie, złota nie będziemy zbierać. Okej. A tam były dwa te. Chodź tu jeszcze. To mi się przyda, to na pewno mi się przyda, to mi się przyda, gdybyśmy walczyli, to mi się przyda i to. To musi być, to mi się przyda. Wszystko mi się tutaj już przyda. No dobra, w sumie masz patyki jeszcze w razie czego. Tak ten. No i co? No to teraz już jesteśmy bliżej tego, nie? Aha, jedzenie, o. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Ślicznie. Zrobimy sobie jajeczka.
Pieruszki też by można było zjeść, bo jak wrócimy, to one pewnie już będą zepsute. Lody też mogą być zepsute już jak wrócimy. Dobra, zjemy sobie właśnie, bo Sanity 20 nam wskoczyło, super. I pierożki wezmę ze sobą. Zaraz je zjemy, tylko trochę mi głodu spadnie. Dobra, i tak one obydwa były zimne, ale tamten był na pewno mniej zimny, bo go mieliśmy w kieszeni, wiecie. Dobra, szybciej te jajka niech się gotują. No i z tych takich fajnych rzeczy to w sumie ten miecz, no ale to musimy drzewca. Tutaj może zdobędziemy te, chociaż ten pasek nie wiem, czy jest taki fajny. Amulety. Czy ja bym chciała amulety? Na pewno nie latem, o tak. <laughs> No i dobra. Wilson, wyglądasz bardzo wakacyjnie, muszę przyznać. Okej. Załóż wianek. A weź sobie jeszcze. Gdzie jest? A, tam jeszcze wyżej, okej. Tu już nic nie podnoszę, żeby nie zapchać mnie za... Ej, Chester, idziesz? Idziesz. Dobra. Schodzimy na dół. Wiem, że w sumie tak idę do tych ruin pod koniec odcinka, że może lepiej by było po prostu następny odcinek zacząć. Ale najwyżej przerwiemy sobie tutaj i zaczniemy następny już w ruinach. Dobra. No dobra. No bo wy mnie zaraz zaczniecie. Okej i okej. To jedzenie mi nie jest potrzebne absolutnie. Ale takie rzeczy jak to, czy to sobie pozbieram. I to pójdzie do Chestera. Dobra. Co my tu mamy ciekawego? Przede wszystkim na południe mamy bulwy, więc Chester, czapka idzie w dłoń. I idziemy, ale to jeszcze pałkę w ten, laskę. To weź. Ja sobie to od razu, to nie ten. Doładuję, o. I zrobimy zapas. O, jak fajnie, bicie, nie ten, bicie się, bicie. Ja sobie skorzystam z dropu, któregokolwiek tam. No to może w tym czasie sobie pozbieram. O, i tu kolejne się tłuką? Ojej, dziękuję. Ej, macka, nie przeszkadzaj mi tutaj. No. Jej, no ile czasu się można tłuc? O, czyli, aha. Dobra, to wywołamy cię. Wywołamy wilka z lasu. Oj. Oj, czekaj. Dobra, bo zanim ja was zabiję, to minie wieczność. Dobra, jeden nie żyje.
Dobra, drugi nie żyje. A co to jest? Aha, pozostałość. Dobra, to sobie weźmiemy. Jeżeli zdążymy, no to zdążymy, jeżeli nie, to nie. Tego nie biorę, bo to nam niepotrzebne. Broń. Odłóż to. Broń sobie po prostu wymienimy. Ja też nie będę nie wiadomo ile tej broni zbierała. I tak mam jedną na zapas już. Nawet, a w sumie Chester, jak już tu jesteś. Ojej, jeszcze trzęsienie ziemi. Chociaż w sumie może jakieś kamyki fajne spadną? Dobra. Musimy iść tak potem. Au, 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 au. O matko. O, to się przyda. <laughs> Złoto, o, zniknęło. A, wszystko się rozwala bez sensu. Duże macuszki. Szkoda, że z nich nic takiego super nie wypada, bo jednak jak je się atakuje, to tam dookoła się pojawiają takie małe macuszki. No jednak i tak nic tam nie dropi ciekawego z tego. Bardzo dziwny ten biom, ale okej. Jakiś taki... Z tego co pamiętam i z tego co wiem, zajście do ruin, bo na razie jesteśmy tylko w jaskini, zajście do ruin będzie gdzieś na takim kamiennym biomie właśnie, gdzie będzie dużo pająków. Przynajmniej ja mam tak zawsze, nie wiem, czy to jest po prostu już taka reguła, że tam zawsze są, ale mi się tak zawsze zdarza i zresztą nie wiem, czy pamiętacie, ja mam zawsze takie szczęście, że odkrywam wejście do ruin zawsze na samym końcu zwiedzania jaskiń. Więc trochę nam zajdzie, zanim je znajdziemy, ale nie chodzi głównie, żeby dojść do ruin. Ja bym chciała też pozwiedzać jakieś jaskinie i tak dalej. Tak wiecie, po prostu, żeby sobie połazić. No, pozwiedzać takie zakamarki, w których nic nie ma. <laughs> To też jest bardzo fajne. 23 stopnie. Tu w jaskiniach też jest jednak gorąco, co moim zdaniem jest trochę... No tak jakby tu nie było gorąco latem, no to wszyscy by tu uciekali latem. Ale z drugiej strony tak na logikę, no to w jaskini nie może być gorąco. W jaskiniach jest zimno. Tu zimą by musiało być bardzo zimno. Mogliby tak zrobić, że zimą w jaskini to jest w ogóle taka wypiździawa, że ciężko wytrzymać tutaj w ogóle bez ogniska i w ubraniu. Ale latem mogliby tutaj dać jakiś chłodek, muszę przyznać. A jednak 25 stopni z kamieniem to jest jednak moim zdaniem... Aha. Ja cały czas z tą głupią zbroją chodziłam. To jest dużo. Moim zdaniem to jest dużo. No ale nic. Dobra, bo ciebie tam ugryzło na trochę, to sobie to zjedz. Matka, jaka ty się mała wydajesz w porównaniu z tymi. Taka nic nie groźna, ale głupi biom. No ale to co? Pozwiedzamy sobie. Króliczek, co ty tu robisz, biedny, na środku, kurczę, biomu z mackami? No serio? A, nie miał gdzie się wybrać. Dobra. Króliki, czy mamy bekon? Kurde, o jakie przejście. Bo zaraz jak spotkam jakieś króliki, to mnie będą gryzły po kostkach.
Okej. Czemu sanity nam spada? Dobra, dam im marchewkę, to może mnie polubią. A może tu nie ma królików? Tam gdzieś były, nie? Tu gdzieś... A może nie? <laughs> Może to nie ta gra. Chyba. No tu oczywiście jakieś zadupia. Wilson i tak... Kurde, ty się ten... Zarastasz. Patyki i dwa flinty. Patyki ma Chester, tak. Czyli flinty. Kurde, tyle flintów mieliśmy. O. To mi się wydaje, że tu by mogło być nawet zejście do ruin. Tu by mogło być zejście do ruin. Tylko kurczę, jak będziemy latem biegać po jaskini, to możemy przegapić muchosmoka. No. I tu są króliki. No i będą mnie gryzły po kostkach. Ja myślę, że powinniśmy... Kurczę, czy powinniśmy stąd wyjść? Bo ja bym naprawdę chciała muchosmoka zabić. Wiecie co, dajcie mi znać, czy chcecie, żebym biegała po jaskiniach teraz latem, ale moim zdaniem to się wiąże z tym, że przegapimy muchosmoka. A czy chcecie iść na powierzchnię i coś tam na powierzchni jeszcze porobić i wtedy po muchosmoku, albo jak się skończy lato właśnie, przeżyjemy te 4 pory roku na górze. Tak, tak będzie lepiej. Wrócimy na... Kurde, ja nie wiem, gdzie to jest wyjście. Wrócimy na górę i jak się skończy lato, to przyjdziemy sobie do jaskini na spokojnie. No i patrzcie, wzięłam jednego flinta, chciałam wziąć drugiego, żeby zrobić ten golarkę, ale widać, że już wychodzimy. No, także ja się będę z wami żegnać. Następny odcinek, myślę, że jeżeli nie zapomnę, to zaczniemy sobie właśnie od walki z tym, jak on się nazywa, z drzewcem. Ja po prostu zacznę grać, zacznę ścinać te drzewa i jak on wylezie, no to wtedy zacznę odcinek. Tak, to będzie najlepsze, to będzie najlepsze. Bo nie chcę was zanudzać ścinaniem drzew, bo część z was może nie lubić tego oglądać i słuchać. <laughs> Stać w miejscu i jak ktoś ten coś tam ścina. No. Także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Muszę doładować te. I widzimy się w następnym. A ja sobie doładuję, a może nawet glutem. O. Patrzcie ile. Hop. I siup. Hop. <gasps> Smoczy owoc! Trzeba będzie sprawdzić, jak zrobić fajnego coś, tam zapiekankę, czy tam ciasto smocze. No, to widzimy się w następnym. Pa!